Mamy piątek. Dzisiaj zameldowałem się na stacji Warszawa Wschodnia. Zaczniemy od odjazdu pociągu osobowego przyspieszonego Mazovia E U czterdzieści siedem zero zero sześć.
Pociąg osobowy ze stacji Góra Kalwaria do stacji Tłuszcz jedzie na tor drugi przy peronie siódmym.
Zjazd na tory postojowe Interregio z Łodzi Fabrycznej.
Informujemy, że w związku z budową stacji Warszawa Nagłówek do trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wystąpi zmiany kursu Dąbrowska ze stacji Białystok do stacji Wrocław Główny przez stację Warszawa Centralna, Skierniewice, Łódź Widzę, Sieradz, Kalisz jedzie na tor dziesiąty przy peronie pierwszym.
Nietypowo na peron pierwszy wjechał ten pociąg. Melduje się Intercity Skarbek do Pszczyny z komunikacją autobusową zastępczą Pszczyna Bielsko-Biała Główna E D sto sześćdziesiąt.
Planowany odjazd pociągu o godzinie osiemnastej zero cztery. Centralna, Skierniewice i Częstochowa, Sosnowiec Główny, Katowice odjedzie z toru czwartego przy peronie trzecim. Pociąg na odcinku Pszczyna Bielsko-Biała Główna kursuje zastępczą komunikacją autobusową.
A teraz zameldował się Intercity Dąbrowska do Wrocławia Głównego. Intercity Dąbrowską przyprowadził E D sto sześćdziesiąt jeden zero trzynaście.
Pociąg Intercity Dąbrowska Białystok do stacji Wrocław Główny przez stację Warszawa Centralna, Skierniewice, Łódź Widzę, Sieradz, Kalisz odjedzie z toru dziesiątego przy peronie pierwszym.
Mamy przejazd jakiegoś luzaka, chyba wrocławska, E P zero siedem dziesięć dwadzieścia siedem.
Pociąg osobowy P P Czachówek Południowy jedzie na tor
A na peron drugi wjeżdża teraz Intercity Noteć E U sto sześćdziesiąt zero dwadzieścia.
że na Radom kursuje również realizowany
Teraz przyszła kolej na odjazd Intercity Słowacki, Wrocław Główny Białystok. Natomiast dzisiaj pociąg był na raty. Tu widzimy siódemkę, która przyprowadziła pociąg z Wrocławia do Warszawy Wschodniej, a następnie całość przejmuje E D sto sześćdziesiąt jeden zero zero cztery. W międzyczasie mamy kolejną wrocławską siódemkę P zero siedem dziesięć dwadzieścia siedem.
Pociąg S K S jeden.
Okay. Odjazd Kibelka Mrozy Radom na linii podmiejskiej.
Zastępczy skład do stacji Białystok stoi na torze numer jeden przy peronie czwartym. Prosimy o zachowanie ostrożności w trakcie przesiadania.
Pociąg lotniskowy do Modlina
Pociąg przyspieszony do stacji Modlin odjedzie
z pozdrowieniami dla mechanika za R P jeden oczywiście. A na sąsiednim peronie wjeżdża Stadler z Siedlec do Warszawy Ochoty.
Pociąg Intercity Słowacki ze stacji Wrocław Główny do stacji Białystok.
Intercity Słowacki gotowy do odjazdu.
I poszedł. Tymczasem na torach podmiejskich zameldował się S K M Impuls do Pruszkowa, linia S jeden. Jest sygnał dla składu Słowacki z Wrocławia. Pytanie, czy go wykorzysta.
Pociąg osobowy do stacji Skierniewice jedzie na tor dwudziesty drugi.
E P zero siedem dziesięć dwadzieścia dwa. Wow, jeszcze, no, dobre zestawienie. I zjazd na Olszynkę Grochowską na tory postojowo-odstawcze. Mamy leniwy wjazd Impulsa do Skierniewic, koleje mazowieckie. Bardzo ładne pociągi same w sobie i w malowaniu kolei mazowieckich wyglądają bardzo przyjemnie.
Pociąg S K M S jeden ze stacji Pruszków do stacji Otwock jedzie na tor dwudziesty pierwszy przy peronie siódmym.
Poruszyła się siódemka E P zero siedem dziesięć dwadzieścia siedem. Odjeżdża kibelek Kolei Mazowieckich z Zielonki do Piaseczna E N pięć siedem osiemnaście zero siedem.
A minął się z S K M S dwa Warszawa Lotnisko Chopina Sulejówek Miłosna. Na peronie szóstym zamelduje się osobówka do Łowicza. A na peronie szóstym i siódmym mamy tory podmiejskie i właśnie w taki oto sposób zaprezentowane są tablice odjazdów. Zwróćcie uwagę na strzałkę, która mówi, na który ton, tor przy peronie szóstym wiedzie pociąg. Aktualnie kibelek do Łowicza Głównego się melduje.
Szanowni Państwo, informujemy, że w związku z budową stacji Warszawa Targówek do trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wystąpią zmiany w kursowaniu pociągów szybkiej kolei miejskiej na określonych